No powiem ci, Janusz, że zajebista wycieczka. Mieliśmy nad morze jechać. No kurwa, a to dalej marudzi. Chyba idę się utopić w tym śniegu. Grażynka, przecież wziąłem last minute. Ta babka nas źle pokierowała, prawda, Piotr? A ja was tam nie znam. Ja sobie babki tutaj ze śniegu porobię, o. O kurwa, gówno. Na mnie się nie patrzcie, to nie ja. Eee, czekajcie, czekajcie, e, coś, coś chyba mam, coś chyba mam. Ty, to nawet tu zioło mają. Ej, ty, Andrzej, zobacz, co Stasiek wyczynia. To już chyba godzina dwunasta i hejnał odprawia na rynku w Krakowie. Coś ty Zdzisiek zgłupiał? Nie wiesz o tym, że on idzie na Fame M M A? Mayday, mayday, tu Stachu zero zero siedem. Proszę o pozwolenie na start. No, powiem tobie, Andrzej, że taką niezłą dupę na mieście widziałem, no po prostu jedenaście na dziesięć, no taka zajebista, trochę podobna była do twojej żony. E, no dobra, no to dobra, no to lecimy, lecimy. O kurwa, ty, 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 jak tu się chowa podwozie? Halo, halo, czy ktoś wie, jak się tu chowa podwozie? Halo, halo, fałszywy alarm, dobra, już schowałem. No jakaś dziwna ta guma. W opakowaniu pisało Durex. No, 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 no próbuję, no z lewej na prawej, no, no nie da rady, o, no, no, o kurwa. E, ty, co się kurwa patrzysz? Uwaga, uwaga, teraz wycofujemy jak tir, o jak fajowo, o jak zajebiście. Teraz to jest moje drzewko. O, Stachu, ale się zjarałem. Zdzichu, co ty robisz? Wstawaj, wstawaj, no co, no, co ty robisz? Zdzichu, to ja nie ja. Ja nie wiem, ja nie sam se spróbuj. Ty, Stachu, teraz patrz, będę psem. No i jak mi idzie? Zajebiście, nie? O kurwa, ale fajne. Uuuu. A nie, to jednak dziwka. No, siema, siema, dupeczki, co tam u was? Uuu, ale sztuka. I tak nie poruchasz. A po drugie masz małego. Co za lamus. Czy ktoś mi pomoże? Halo, czy jest tu jakiś ratownik? Sam tam wlazłeś, więc sam sobie radź. E, koledzy, mam zioło. O kurwa, policja. Ja to tam idę szukać Titanica. Popłynę z tobą.
A będą tam jakieś dziewczyny?
Ja płynę na Concordię. Chodź, przytul mnie, albo odejdź i spieprzaj. Jep, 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 jep. E, ty, kolo, chcesz być łamany? Ho na pyrę, ho, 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 ho. Jep, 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 jep. Bang, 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 bang. Jep, bang, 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 bang.
Jep, jep, jep.
Uwaga! Tutaj policja! Jesteście otoczeni! Jeb. Co? Pizza? No Stachu, no, co ty tam na dole robisz, no? Gdzie ty jesteś? No pomóż mi. Idę się napić dobrego piwa. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem.